Witam kochani, zapraszam ponownie, Wasza Miss Racja. Dzisiaj temat naszej rozmowy jest umiesz liczyć, licz na siebie. Ale zanim przejdę do tego tematu, chciałabym Was poprosić o zostawianie tutaj mi ewentualnie serduszek, takich kciuków do góry i komentarze, jeśli interesuje Cię to lub jeśli masz jakieś pytanie. I słuchajcie, na YouTubie tak zależy mi na subskrybentach, więc tutaj pod jest dla Was link. I w tym linku możecie od razu przejść do YouTube'a, gdzie bardzo Was proszę, nie zapomnijcie subskrybować. Moi drodzy, rozmowy. Rozmowy. Umiesz liczyć, licz na siebie. Tak, moim talentem i moją misją tutaj jest poprawienie Waszego samopoczucia, pewności siebie i dojście do wymarzonego celu. Przez rozmowę naturalnie. Jestem święcie przekonana i diabeł, po prostu to jest droga, którą można się nauczyć iść. Na swoim przykładzie. Dzięki rozmowom <laughs> bardzo szybko doszłam do tego, co chciałam. I powiem Wam, całe życie rozmawiałam z każdym na każdy temat. Co spowodowało otworzenie się na ludzi, ustawienie się w tej rzeczywistości i w związku z tym mogę teraz już z mojego pokładu, mojego statku kosmicznego wyciągać jak gdyby <laughs> czułki na ludzi, którzy mnie potrzebują. Rozmowa. Więc tak, możesz liczyć, licz na siebie. Dlaczego, moi drodzy? Ja tutaj mam taką małą ściągę. Ważne jest na samym początku, co może Was zaskoczyć, że bardzo dużo naszych jakichś trosk i naszych kłopotów przypisujemy innym. I właśnie to jest pierwszy krok w dobrej rozmowie, żeby nauczyć się nic nie oczekiwać i nic nie wymagać. I broń Boże, broń Boże mówić o kimś lub o czymś, bo on tego nie zrobił, to ja nie mogłem, czy bo ona mi tak źle życzyła, czy wszystkie takie sytuacje na pewno znacie. Kiedy ten nasz wewnętrzny ból jak gdyby przelewamy na osobę drugą i co jest jeszcze w tym bardzo istotne, że ta osoba nawet źle. Ja widzę, że coś z łączami jest i mi troszkę przerywa. Możecie powiedzieć, czy mnie widzicie i słyszycie?
Więc taka rozmowa, słuchajcie, może Wam pomóc nie patrzeć na innych, nie obwiniać ich. Znaczy, wiecie, fajnie jest obwiniać, bo nasza wtedy energia jak gdyby ma upust, takim zaworem bezpieczeństwa od nas wyskakuje, ale nie doprowadzi nas do naszego sukcesu, ponieważ oczekując od innych nie robimy nic. I nie można się innymi osobami wyręczać, wspierać jak najbardziej, ale zanim będziemy mogli się na kimś wesprzeć, musimy, słuchajcie, poprawić samego siebie. Poprawić. My jesteśmy cudowni, jesteśmy fajni, ale zapomnieliśmy o naszych wewnętrznych mocach i zewnętrznych mocach, bo zewnętrzne moce to jest to, jak nas widzą i jak nas słyszą, a to, jak my się zachowujemy, wynika bardzo często nawet nie z naszego wnętrza, tylko z tego, o czym myślimy. Zaczynamy być naszymi myślami. I akurat tutaj wśród Polaków, mogę to powiedzieć z mojej obserwacji, jest właśnie bardzo dużo takiej energii rozchlapywanej na cele, które wiadomo na samym początku nie będą w żaden sposób osiągnięte. Po prostu są niemożliwe, więc musimy być realistami. I mamy naturę walczącą, mamy naturę taką bardzo temperamentną, powiedziałabym. No i jeśli jesteśmy w gronie jakimś tam, walczymy o jakiś wspólny cel, tylko czy ten cel my osiągniemy. I tutaj tak samo należy zastanowić się nad tym, ja to jestem ja, moja dusza, moja głowa i moje ciało. To już są trzy rzeczy, które składają się na jedną wyjątkową postać, osobę, człowieka. I teraz ten człowiek najpierw musi dojść do wspólnego tematu z tymi trzema cząstkami. Jeśli tych trzech cząstek nie zespoimy, nie mamy szansy iść dalej. Bo powiem Wam, jak się o Polakach mówi tutaj. Tyle zdań. Czyli bardzo często w nas samych mamy też to, że nasze trzy części, czyli ciało, dusza i umysł, są zupełnie osobno. To krzyczy coś innego, to krzyczy coś innego i to ma inne zdanie. I tutaj trzeba zrobić spójność. To nie jest trudne, przyrzekam Wam, bo mnie się udało, to i Wam się uda i później naprawdę można już zacząć działać dalej. Weźmy Programy publicystyczne polskie. Powiedzcie mi, w jakim programie, gdzie jest więcej niż 3 osoby, no nawet jak są dwie u nas, to nie przerywają sobie, jak jedna mówi. Lub jak już złapie moment, że będzie chciała mówić, to znaczy będzie mogła mówić, to nie da nikomu dojść do głosu. Plus nasza wielowątkowość, czyli nie mówimy o danym temacie, tylko a bo ty kiedyś, i to jest właśnie to, o czym mówiłam w punkcie pierwszym, że obwiniamy wszystkich innych, my tylko mamy rację, a to nie do końca tak jest. Żeby mieć rację, to trzeba mieć po swojej stronie rację. Wiecie? A później, jak już to wszystko osiągniecie, co naprawdę nie jest trudne, to co trzeba zrobić? Wtedy można się komunikować z innymi i prosić o pomoc. I wtedy ta pomoc jest naprawdę, przychodzi ze zdwojoną siłą, ponieważ ludzie widzą, że pracujesz nad sobą, że coś zmieniłeś, że się starasz. A to naprawdę jest ważne. Nie można tylko wziąć na ramię broń i biec po prostu nie wiadomo po co, bo inni też biegną. Więc słuchajcie, dobra rozmowa to dobra energia. Dobra energia to dobre samopoczucie. Dobre samopoczucie to wspaniałe ty. I na tym chciałabym zakończyć dzisiejszy odcinek. Zapraszam na jutro na godzinę.